Cześć, witajcie na kanale Króle Króliki Króliczki. Mała zmiana u mnie w hodowli. Znaczy zmiana, no zmiana, można powiedzieć, że zmiana, bo Andrzej, który dostało mu się, dostała mu się mała klatka, ale to jest chwilowa. Z tego względu, że miałam go dać dzisiaj na dwór. Do, na sad, tam do klatek, no ale jest pogoda do dupy. Leje. Może teraz chwilowo przestało, no ale nie miałam mu jak tam przyszykować tej klatki. A tu zaszły takie zmiany. Bożenka, bo tak ją nazwałam. Licha światło mam dzisiaj. Coś tam widać. Ona ma mi się kocić. Termin ma przynajmniej na dwudziestego ósmego albo dziewiąty, takie no. I dlatego dostała w klatkę większą. Tu była młodzież. Młodzież przeniosłam tu. Nie będę ich otwierać, bo żeście ich widzieli całkiem niedawno. Młodzież przeszła tu. Tu jest Bożenka. A Andrzejek poszedł tam. Andrzej dostał właśnie trochę ziemniaków, więc wsuwa. I coś jeszcze mam dla Was na dzisiejszy odcineczek. A mianowicie okociła mi się samica czarna. Dla chętnych, którzy chcą zobaczyć, ile ma, jakie ma, jak wyglądają, czy podobne do niej, czy podobne do Andrzeja, do barana tego francuskiego tam. I ile ich ma. No ja wiem, ile ich ma, bo, bo zajrzałam, no. Nawet nie z czystej ciekawości, tylko zajrzałam. I była agresywna przed tym, tak jak wam mówiłam, bardzo. Teraz też jej trochę odwala, choćby o, no, tak patrzy na mnie tak dziwnie, no ale uszy kładzie po sobie i jest gotowa zaatakować. Ale muszę wam powiedzieć, że już tak czasami mi się da pogłaskać. Zajrzeć do gniazda pozwoliła, więc już jest dobrze. I tak, co tam, co wam, co wam jeszcze mogę powiedzieć? No piszcie pod, pod tym filmikiem, czy chcielibyście zobaczyć maluchy. Ile tych maluchów tam jest. I jak tam w ogóle po świętach u was? U mnie jak i przed, tylko człowiek grubszy. <laughs> Można powiedzieć. No tu jest co? No tu jest dziewczyna, która ma te maluszki takie bobaski. Co im sprzątałam przed świętami. Także tu bez zmian.
Młodzież przeniosłam, tam mamusia, tu, tu młodzież, tu Bożenka tupiąca. O, tak jest, pokazała, że umie tupać. Tu młodzież. Także takie niewielkie zmiany u mnie. Aczkolwiek Andrzeja przeniosę, on tu nie będzie. Jeden drugiego obserwuje. O, już poszedł. W każdym razie on sobie tu nie będzie, bo no jest za duży na taką klatkę, no co tu dużo mówić. No, nie ma za wiele miejsca, ale, ale niestety te, ten, ten dzień, czy ewentualnie jeszcze jutro, zobaczymy, czy mi się będzie, jak on się tutaj będzie aklimatyzował. Ale jest klatka przyszykowana dla niego na dworze, więc najprędzej tam pójdzie, no. Chociaż on, szczerze mówiąc, nie potrzebuje dużej klatki, bo był w tamtej klatce i, i nie potrzebował Bóg wie jakiego komfortu. Jedno miejsce, żeby się uwalić. Jedzenie i spanie. Już nie, nie jest młodziutki, żeby brykał, żeby miał. No aczkolwiek, żeby dopuścić samicę do niego, no to musi mieć większą klatkę, bo gdzie by tutaj sobie poskakał, pobrykał. Także tyle by to było w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku, w, dzisiaj, w dzisiejszym filmiku. Takie niewielkie zmiany. Czy mi się to chciało, czy mi się nie chciało tu przyjść, zrobić tą roszadę, ale musiałam z tego względu, że właśnie no Bożena ma termin, no i ja tu trochę za mała klatka była, żeby ona mogła sobie tutaj być. I przyszła tu, no. Tu paczka. Także co, no tyle w tym filmiku. No tak, generalnie go nagrałam, tak żeby coś było na, na tym kanale, żeby coś, coś, coś wam pokazać, coś, nie wiem. Z nudów chyba wyszłam z domu, nie wiem, no pogoda jest jaka jest, ileż można siedzieć przed telewizorem. Także tu już mają naszykowaną michę, obierki z ospą. Są takie, które uwielbiają króliki u mnie. Są takie, które ich nie lubią. Poza ziemniaczkami dostaną jeszcze buraka pastewnego, bo marchewy jeszcze nie mam. Także tyle. Jakbym już nic nie nagrała, nie, no może nagram, może nagram, bo widzę, że subskrypcje lecą, lecą, lecą i bardzo mnie to cieszy, bo mnie to motywuje do tego, żeby nagrywać dla was te filmiki. Nie wiem, czy was ciekawość zżera, dlatego te subskrypcje lecą, żeby zobaczyć yy, filmik z tego uboju, czy nie, no aczkolwiek chciałabym, żeby te subskrypcje były nie tylko właśnie dlatego, tylko w ogóle, że wam się podoba to, co ja tutaj nagrywam, co, co, co pokazuję.
I, i no. No ja tak jak powiedziałam, no nie polecam widoku, aczkolwiek filmik jest naszykowany. Jest naszykowany, jest nagrany, może nie rewelacja, bo miałam kamerkę na czole, a wiadomo. Ale coś tam widać, jakieś tam powiedzmy wskazówki są. Jak zrobić, co zrobić. No i tyle, no. Także raz jeszcze dziękuję za, za tych osiemdziesiąt subskrypcji. Mając na uwadze, że jestem dopiero dwa, dwa miesiące z wami na YouTubie. Także myślę, że to już jest fajna suma, liczba. I chciałabym, żeby rosła, rosła, rosła i żebyście mnie oglądali. Tak jak powiedziałam, będzie motywacja do tego, żeby nagrywać. Ja sobie te króliki rozmnażam, bo mam na nie, że tak powiem, klientów, kupują. Także będę je rozmnażać, będzie ich coraz więcej. Będą jeszcze filmiki z robienia nowej klatki. Nie przyszło mi do głowy. Właściwie to nawet nie brałam pod uwagę, że ja będę nagrywała takie filmiki. Ja jakoś tak weszłam raz z, z kamerką i a co mi zależy. Aczkolwiek byłby fajny film z robienia tej klatki. Tam mi się jeden z widzów pytał, yy, jakie są wymiary komór i ile mnie kosztowała ta klatka. To dla zainteresowanych klatka ma sto dziesięć na dziewięćdziesiąt i wysokości, no te górne klatki mają wysokość yy, no większą, dłuższą, ale szczerze mówiąc, zabijcie, uduście, nie wiem, sto dwadzieścia? Może tak będzie, no. A cała klatka z drzewem, tam z haczykami, z dupami, z gwoździami, ze śrubkami, z... Nie biorę pod uwagę oczywiście poideł, karmideł, bo to w to, w to też się zaopatrzyłam. Bo było i, inaczej były chowane po prostu przez mojego teścia, inaczej są chowane teraz przeze mnie. No w każdym razie nie o tym, o tym ile mnie kosztowała, ile mnie wyniosła. Mnie, nas. Mnie i mojego męża. Przeszło tysiąc złotych na pewno. I podobna klatka z tym, że będzie trzypiętrówka. Stała będzie sobie tu. Będę miała tam dziewięć komór. trzy, sześć, dziewięć, tak dobrze mówię. Ta klatka przejdzie tu. Ta to jest taka rezerwowa, no choćby w tej chwili, tak jak widać. Andrzej sobie tam siedzi póki co. To będzie wyniesione. Nie, przepraszam. To, to tu zostanie. Warsztat, bo to kiedyś był w ogóle garaż. Warsztat sobie mąż zabiera do innego miejsca, także tu będę miała miejsce na takie o beczki, w których trzymam na przykład jęczmień, tu jest owies bodajże, tu mam beczkę, w której jest pszenżyto, tu mam beczki, gdzie jest siano.
Tu jest yy, kukurydza mielona bodajże. Znaczy w tej chwili to jest pusta, już mi się skończyła kukurydza, ale mam tu kukurydzę mam. Nawet sprawdzę, żeby was nie skłamać, bo sama jestem. A tak, kukurydza. Bo mi mąż przesypywał z mniejszej na większą, bo dokupiłam. Także wszystkie te pojemniki będą miały tam miejsce. No, tu, tu gdzie warsztat stoi. Przynajmniej ja to tak widzę i chciałabym, żeby to tak wypaliło, żeby to tak było. Także co, no ja będę nakręcać, będę wrzucać, a wy subskrybujcie, lajkujcie. No i co? No i do następnego.